Dzień dobry, witajcie kochani. Jak zwykle już ostatnio witam Was na bulwarach Wiślanych, tutaj przy Moście Gdańskim. Zapraszam Was na wycieczkę na Choszczówkę.
Dzisiaj w planie lekka przejażdżka, tak na około 20 km w jedną stronę. Jest tak okropnie gorąco, że nie mam siły na dłuższe trasy i najchętniej leżałabym gdzieś nad wodą i w cieniu. Jadę na Choszczówkę. To piękny zakątek na północy Warszawy. Trochę taki ukryty, położony na granicy miasta, tuż przy lesie. Przypomina bardziej małe miasteczko poza jakby miastem, a jednak położone jest w jego granicach. Wybrałam to miejsce dla Was na dzisiaj, bo można się tam trochę zrelaksować i oderwać od zgiełku miasta. Można odpocząć w cieniu lasu, zjeść coś pysznego w miłej knajpce. Jest tam też sporo bardzo fajnych ścieżek pod MTB, ale może to być też propozycja na rodzinny leśny wypad rowerowy z obiadem. Można tam bardzo łatwo dojechać właśnie kolejką, zajmuje to około 20 minut i wystarczy zwykły bilet miejski. Oczywiście można też tam dojechać na rowerze. Trasa jest krótka, prowadzi po ścieżkach, więc ten dojazd jest naprawdę przyjemny i wygodny. Jest to też miejsce, przez które przeplata się historia, o której chcę Wam dzisiaj trochę poopowiadać. A na koniec filmiku będzie mała niespodzianka, także zostańcie ze mną do końca.
Konie boją się rowerów. Warto o tym pamiętać, jak podjeżdżacie pod stadninę albo mijacie właśnie kogoś, kto na koniu jedzie. I warto jednak minąć go szerszym łukiem albo podjeżdżając pod stadninę te rowery zostawić trochę wcześniej.
A już tam zakręcę.
Zjeżdżam na ścieżkę na Wiślanym Wale obok Żerania. Jak może wiecie z moich poprzednich filmów, bardzo lubię tę trasę, szczególnie w tygodniu, bo jest wtedy pusto. No a droga jest malownicza i bardzo fajnie się tędy jedzie. Dzisiaj przy okazji tej wycieczki testuję w ramach takiego domorosłego bike fittingu nowy mostek. Jest krótszy niż poprzedni, bo to 70 mm, no i ma niższy kąt, bo tylko 6 stopni. Te wszystkie testy to ze względów zdrowotnych, bo nie mogę obciążać rąk, więc szukam pozycji idealnej, takiej, która jakby będzie konsensusem pomiędzy sportową wydajnością, wygodą i brakiem bólu, no oraz tą zdrowotną koniecznością. Jak na razie czuję się ok.
Ciężki dzisiaj dzień. Naprawdę ciężko mi się jedzie.
Te kwestie, czyli właśnie geometria ramy i wygodna pozycja w trakcie jazdy, były dla mnie bardzo ważne i to one w dużej mierze zaważyły na mojej decyzji o zakupie Marina. Bo rzeczywiście Marin ma geometrię zdecydowanie endurance, jest wygodny, super wygodny w długich trasach. Pozwoliło mi to uporać się z tym problemem zdrowotnej konieczności. Oczywiście można tę pozycję jakoś zmieniać, udynamiczniać.
Nareszcie trochę mniejszy wiatr, to można pojechać.
Tam przed nami widzimy fragment słynnej oczyszczalni ścieków Czajka, ale my skręcamy w prawo, przejeżdżamy mostkiem przez tory, możemy wbić na ścieżkę. O tak. I po przedostaniu się na drugą stronę torów jesteśmy już prawie u celu, czyli na Choszczówce. Masakra. To są tory, które prowadzą na Choszczówkę. Tam jest centrum, równolegle do torów, mniej więcej tam jest Wisła. Teraz skręcamy w lewo. Okej. Tak jak prowadzi nas ścieżka, jedziemy teraz ulicą Brzezińską. I tą ulicą będziemy jechać już do samego końca, bo ona właściwie kończy się lasem. Tam jest las, ale skręcam tutaj specjalnie, żeby Wam pokazać, gdzie jest stacja kolejki, gdybyście chcieli na Choszczówkę przyjechać kolejką lub po prostu wrócić z tej trasy kolejką. Stacja kolejki Choszczówka. Jeszcze Witajcie na Choszczówce po raz drugi. Poprzednim razem było strasznie gorąco i zrobiło się trochę ciemno, więc czułam, że zdjęcia z lasu nie wyszłyby dobrze. Pomyślałam, że przyjadę tutaj drugi raz. I czekałam na poprawę pogody. Dzisiaj przez chwilę wychyliło się słońce, więc pospiesznie wskoczyłam na rower, ale nim tutaj dotarłam, niebo wygląda tak. Nie wiem, czy coś z tych zdjęć wyjdzie, ale jedno wiem, że jest trochę chłodniej i trochę przyjemniej. Za mną stacja kolejowa Warszawa-Choszczówka. Można tutaj dojechać łatwo z centrum. S3, S9, pewnie koleje mazowieckie, które też często jeżdżą. Te kolejki, te S-ki chyba jeżdżą co pół godziny, czy jakoś tak. Nie ma problemu, dojeżdża się na bilecie miejskim. Tam jest las, do którego zaraz dojedziemy i parę atrakcji tego miejsca, które chciałabym Wam przedstawić. Nie będę się rozgadywać, bo pogoda jest mocno niepewna i były alerty, że ma być jakaś nowa burza straszna i grady i nie, mam nadzieję, że nie. No dobra, to ruszam, nie gadam.
Zobaczcie, cały parking aut, ale tu w wakacje to norma, a w weekend spodziewajcie się tłumów w tym miejscu. Tutaj jest ulica Brzezińska, którą jechałam wcześniej i gdyby nią dojechać do końca, to dojeżdżamy do tego miejsca. Czyli do parkingu, do wjazdu do lasu i do wejścia do knajpy, do restauracji, w której można coś zjeść. Są wygodne ogródki, znaczy podjadę, żeby wam to pokazać. Całkiem miłe miejsce. Tutaj jest często dużo rowerzystów, ale jest strefa, gdzie można sobie wykupić ognisko. W każdym razie można tutaj sobie zjeść miły obiad, czy coś przekąsić, zanim ruszymy w las. Ten las to tak naprawdę moim zdaniem raczej trasa na MTB albo, no tak, na MTB albo jakiś crossowy rower. Ale no na gravelu też można. No, akurat dzisiaj jest po deszczu, więc nie będzie tyle piachu. Na wstępie do lasu wita nas ten piękny dąb. Jest naprawdę ogromny. A na nim wisi, myślę, że stara, że bardzo stara kapliczka ze świętą Ritą. Ale zobaczcie po prostu, jak to drzewo jest wielkie w porównaniu z rowerem, to widać jakby. Piach jest mokry, więc Speed Kingi dadzą spokojnie radę. Naprawdę fajne oponki i jestem zadowolona z tej decyzji. Kiedyś jechałam tędy, prosto tą drogą. Ona w pewnym momencie przecina się pod kątem prostym z drogą, która biegnie wzdłuż linii energetycznej, która przechodzi przez ten las.
No i tam przy tej linii energetycznej gęsto rosną jakieś trawy, krzewy. Jest tam sporo zwierząt. No ale kiedyś tak jechałam, była godzina jakaś, coś mi wpadło. Jakaś godzina 17, może 16. Lato, więc było słonecznie, dzień w pełni. I wyjechałam. Tuż za zakrętem stał ogromny łoś, który trochę się zdziwił. Ja się przestraszyłam. No ale zatrzymałam się kawałeczek dalej. Miałam okazję mu się dokładnie przyjrzeć. Łoś po chwili okrzepł w tej sytuacji, to znaczy moją obecnością, i wrócił do obskubywania drzewka, które tam rosło przy drodze. A, to jest pierwsze miejsce, które chcę Wam pokazać, bo ten las kryje parę tajemnic. Okej. Tutaj oto w lesie pierwsza z mogił, spoczywają tutaj żołnierze radzieccy, podobno, i jeden niemiecki, jak głosi tabliczka. Te lasy były świadkiem no, strasznej bitwy, bitwy pancernej. Zaraz Wam o niej opowiem więcej. Myślę, że te dwa groby, o których ja wiem, groby zbiorowe prawdopodobnie, to tylko fragmencik. No, tutaj pewnie spoczywa wielu, wielu, wielu żołnierzy. Cały ten las usiany jest takimi właśnie jakimiś dołami. Niektóre oczywiście pewnie są pochodzenia naturalnego, ale większość z nich to pewnie leje po bombach i fragmenty linii jakichś umocnień, okopów. Okej, wracam do roweru i jadę w drugie miejsce, które chcę Wam pokazać. Tam też jest mogiła. Bardzo wzruszające miejsce. Staram się je odwiedzać regularnie.
Teraz jest koniec czerwca, a za miesiąc będzie kolejna rocznica wydarzeń, które te okolice i lasy naznaczyły historią.
To ścieżka, dobra.
W ostatnich dniach lipca 1944 roku Armia Czerwona dotarła do podwarszawskich miejscowości. 30 lipca Niemcy podjęli kontruderzenie, które miało odepchnąć Rosjan od stolicy. Gdy wybuchło powstanie, na przedpolach miasta doszło do największej bitwy pancernej, jaka kiedykolwiek rozegrała się na ziemiach polskich.
Jest trochę światła.
Walczyli w niej Rosjanie z Niemcami. W starciu wzięło udział blisko 2000 czołgów.
Trochę. Jadę w takim razie szybko w to drugie miejsce, póki to światło w miarę łaskawe jest jeszcze dla filmiku.
Warszawa była dla Stalina tak naprawdę nieistotna. To było pokerowe zagranie, bo Niemcy zgromadzili swoje siły na kierunku warszawskim, a Rosjanie uderzyli na Bałkany i zajęli Rumunię. 30 lipca Niemcy podjęli kontruderzenie, aby odepchnąć Rosjan od Warszawy. Po obu stronach zgromadzono potężne siły.
Tylko nie przegapiła.
Umowna jest nazwa tego starcia. Czasami określa się je jako Bitwę Warszawską, czasami jako Radzymińską, a czasami jako Wołomińską.
Okej, to tu.
Formalnie jako datę rozpoczęcia tej bitwy uznaje się dzień 25 lipca, bo wtedy w rejonie Radzymina pojawiają się pierwsze czołgi.
Marinek tutaj. Żołnierz nieznany, 44 rok. Kwiaty w menażce. Nie wiem co to. Ciężkie. Tu jeszcze kiedyś leżały naboje, ale chyba ktoś je przytulił. No i tak to właśnie się skończyło. Mieszkańcy Białołęki, tej części Białołęki, Choszczówki, Płut, Henrykowa mieli ogromny problem, ponieważ na tym terenie jest mnóstwo pocisków, niewybuchów, niewypałów albo po prostu pozostałości po pociskach. W roku 2001 z samej Choszczówki wywieziono 250 kg niewybuchów. Ale też tutaj to dobrze widać, zobaczcie, wszędzie są jakieś dziury, ten teren jest bardzo nierówny. A cała ta ścieżka jest oddzielona taką wijącą się linią, takim rowem, więc to no myślę, że to były okopy, tak zakładam. Trochę jest tak jak taka fosa. O, tu ładnie to widać.
Choć wynik tej bitwy był dla Armii Czerwonej niekorzystny, to była ona udaną realizacją planu Stalina i jego strategii. Wyobraźcie sobie tutaj ponad 2000 czołgów. Walka toczyła się zażarcie, przechylając szale zwycięstwa raz to na jedną stronę, a raz na drugą. 30 lipca była taka kumulacja. Armia Czerwona odbiła wówczas z rąk niemieckich Wołomin, Zielonkę, Otwock i Mińsk Mazowiecki, a także Świder, Wiązowne i Józefów. Położenie Niemców wówczas stało się nie najlepsze. 1 sierpnia wybucha powstanie w Warszawie. Niemcy rzucają dywizję Totenkopf i Wiking, które atakują z okolic Nieporętu i docierają na tyły jednostek sowieckich.
Okej, jedziemy dalej.
I teraz 1 sierpnia Stalin wydaje rozkaz, aby wojska przeszły do defensywy. Trzeci Korpus Pancerny Armii Czerwonej mógł wówczas liczyć na wsparcie 16 Korpusu Pancernego, który był w okolicach Wołomina, i 125 Korpusu Strzelców. A jednak jednostki te nie zostały uruchomione. Walki trwały jeszcze 3 dni, ale los bitwy był już przesądzony.
Tutaj się zaczynają takie różne skarpy, górki, dołki. Jeśli tą ścieżką pojechać dalej tam, są bardzo fajne takie zjazdy, dość strome i długie. Ja tak rzucam, jakby ktoś chciał sobie pojeździć i poskakać trochę po lasach. Zobaczcie, jaka ta ścieżka jest urocza. I tutaj zaczyna się taki brzozowy zagajnik. I tutaj właśnie przyjechałam testować oponki. Jadę dzisiaj totalnie na luzie, bez żadnego siłowania się na jakieś średnie i inne tego rodzaju rzeczy. No bo wtedy nie dałabym rady pokazać Wam piękna tej okolicy. Tylko bym się musiała skupić na tym, żeby wycisnąć z siebie jak najwięcej sił. No i przemknąć jakoś w miarę zgrabnie. Ślimak. Udało mi się go nie rozjechać. Znowu się ściemniło. Czuję, że burza wisi w powietrzu. Muszę się spieszyć. Chcę Was zabrać na drugą stronę torów.
Chcę Was zabrać dzisiaj jeszcze w jedno miejsce. Wyjątkowe miejsce, które skrywa w sobie choszczówkowy las. Jest ono po drugiej stronie torów.
Ulica, po której teraz jedziemy, nazywa się Chlubna. Na drugą stronę torów dostaniemy się przez stację. Tutaj druga część tego lasu, druga część poprzecięta torami. Też pełno jest tutaj górek i pagórków. W tym lesie zresztą była kiedyś realizowana trasa jakiegoś wyścigu MTB. Muszę poszukać, co to było dokładniej. O!
To chyba tędy. Tutaj, wśród lasów, ukryta jest kaplica kardynała Wyszyńskiego. To takie miejsce, o którym mało kto wie. Dzwonię do furtki, może uda mi się pokazać tą kaplicę Wam bliżej i od środka. Dla tych z Was, których to miejsce zainteresuje, podaję adres. To jest ulica Świerkowa 4. W 1969 roku kupiono tutaj dom z ogrodem i miało być to miejsce odpoczynku dla schorowanego prymasa po latach więzienia. W 1973 roku z inicjatywy prymasa kupiono właśnie ten kurpiowski dom, który tutaj staram się Wam pokazać przez kraty. Sprowadzono go tutaj. W 75 prymas ten dom poświęcił i miała być to i jest nadal kaplica dla wiernych. Odbywają się tutaj nabożeństwa w niedzielę, jakoś rano, chyba o 10 już. Z takich ciekawostek powiem Wam jeszcze, że częstym gościem Choszczówki był kardynał Karol Wojtyła, jeszcze zanim został papieżem. I tutaj właśnie spędził ostatni tydzień swojego pobytu w Polsce przed wyjazdem do Rzymu. No to taki kawałek historii. Objadę to świństwo, bo ci, którzy tutaj w tych części Warszawy nie bywają, to pewnie Czajki nie widzieli. Nawet pewnie nie wiedzą, gdzie ona do końca jest.
Wjeżdżam teraz niesławną oczyszczalnię ścieków Czajka. A wracając jeszcze do kaplicy i Instytutu Kardynała Wyszyńskiego, to warto dodać, że wybrał on sobie właśnie Choszczówkę na miejsce wypoczynku, choć jak podają źródła, podobno więcej tutaj pracował niż wypoczywał.
No to jeszcze raz wspinanko pod górę. Mam nadzieję, że teraz pójdzie mi trochę lepiej.
No to teraz ostatni, choć dla mnie bardzo ważny punkt programu, punkt oczywiście dodatkowy. Dzień, w którym publikuję ten film, to 1 lipca, czyli Dzień Psa. Postanowiłam więc przygotować dla Was specjalny materiał dodatkowy na zakończenie. Na drugim końcu lasu, który dzisiaj przemierzam, tego lasu przy Choszczówce, znajduje się schronisko. Schronisko trochę zapomniane i o wiele mniej znane niż główne warszawskie schronisko, czyli schronisko na Paluchu. Ja czasami to schronisko w Józefowie, bo o nim mowa, odwiedzam i chciałabym Was tam dzisiaj zabrać i przedstawić Wam kilku jego mieszkańców. Żeby nagrać i zrealizować ten materiał, musiałam przyjechać do schroniska jednak innego dnia, tak żeby umówić się z jednym z pracujących tam wolontariuszy. Serdecznie Państwa namawiam i zapraszam do zostania ze mną do końca filmiku jeszcze przez te kilka minut.
To jest cyganek, ma około 3 lat. Stał na łańcuchu, tak? Stał na łańcuchu i na słońcu. Jest kochanym pieskiem, ma około 3 lat i jest tutaj nowy. Cyganku, byłeś na łańcuchu? O mateńku. Pokaż no pyszczek. Cześć.
Czekaj. Cześć, cześć.
Ale grzeczny.
Mhm.
Jak kto cię trzymał na łańcuchu, biedaku? W upale? Bez wody? Proszę. <laughs> Tak, taki nohal fajny. No złoty psiak. Tak? Cześć. Cygan. Cześć. Chodź. Myślę, że tutaj trzeba jakieś smaczki przyjąć. Próbujemy nakarmić Hito. Dobre? Zaraz przyniosę ci więcej. Bardzo był przestraszony i od niedawna chodzi na spacery, ale chodzi. Hito ma 4 lata. Jest psem bardzo łagodnym, ale jest też nieufny. W schronisku jest już kilka lat. Byłby idealny. Hito też dobrze dogaduje się z suniami. I no, one trafiały do domów, a on zostawał. Więc dobrze by było już, żeby znalazł swojego człowieka. Co, Hitulku? Zapozuj ładnie, Hito, może ktoś cię pokocha. Hmm? Taki piesek? Coś jeszcze? To jest dolar.
Chodź, Dolek, chodź. Chodź, Doluś, chodź.
Został znaleziony przywiązany do drzewa przy wejściu do schroniska z obrożą wrośniętą w kark. Jest psem przyjaznym i raczej łagodnym, ale bardzo, bardzo silnym.
No dobra, dobra.
Jest. Dolek, jesteś super, tak?
To już dolar też jest chyba ze 3 lata, jak nie 4 tutaj.
Wiesz co? On jest krótszy od Hito.
Dolar ma około 6 lat.
Niedobry? Niedobry ten smaczek?
To jest Buli. Buli jest niewidomy. Ma około 8 lat. Został znaleziony w kiepskim stanie, był bardzo schorowany, był nieleczony, był wyczerpany, był głodny, tułał się po mieście.
Piękny nohal. Fiodorek też przyszedł? Cześć nohalku. Tylko chłopak, a no widzicie, jest... Całą pupą wachluje tutaj. Tak. To malutki.
Dopiero odżył, wiesz co, tu w schronisku on odżył dużo.
Mhm.
Bardzo odżył w schronisku.
A jaka jest jego historia?
Baba go oddała, powiedziała, że jak go nie weźmiemy, to ona go na ulicę wyrzuca. Na ulicę.
No i trafił.
To jest Ozzy. Ozzy ma około 6 lat, został
Tak znalazłem, wyciągnęła.
Cześć Ozzy.
oddany do schroniska przez jakąś kobietę i został oddany razem z misiem.
Taki jesteś śliczny Ozzy.
I podobno z tym misiem się po prostu nie rozstaje. Jest, jak widzicie, łagodny także wobec innych psów.
Ozzy.
Chodź to Paulina, chodź.
Taki jesteś fajny piesek. No płokś.
O, chcesz smaki? No, no.
Tak.
Chodź to.